Cześć!
Cześć!
Dzisiaj na kanale Challenge.
Kto nie zgadnie słowa?
Ten musi to zjeść.
No to zaczynamy!
No to zaczynamy!
No to teraz słuchajcie zasady tego challenge'u.
Jest sześć rund.
Odgadujemy nazwę produktów.
A kto nie odgadnie,
Będzie musiał to zjeść. A tu mamy nasze miejsce rozgrywki.
I jak ktoś trafi złą literkę,
będzie miał trzy iksy, to wtedy znaczy, że przegrał. I co
mhm.
Mhm.
musi?
I musi zjeść ten produkt.
A jeżeli osoba odgadnie, to osoba, która przygotowała, słuchajcie, to musi to zjeść. A wiecie, czego one się tak głupio to śmieją? Bo my już to nagrywamy dziesiąty raz, naprawdę.
Właśnie, bo Marek nie da rady tego powiedzieć. Słuchajcie, wszystko zobaczycie w trakcie filmiku, także zostańcie, dajcie łapkę w górę i oglądajcie do końca.
Tak, dajcie łapki w górę.
A co wy na to, żeby nagrać odcinek, że kupuję wszystko, co zgadniecie ten produkt? Nie, <laughs> nie dobra. Nie, nagrywamy.
Dobra,
Akcja.
Dobra,
akcja!
To kto pierwszy?
dobra, uwaga.
A stop, ale kto pierwszy? Papier, kamień, nożyce.
Ja!
Papier, kamień,
Kamień, nożyce.
Miej nożyce!
nożyce. O, o.
Ja przecinam ciebie, ja przecinam...
Ale Marzena mi pakuje. To Marzena pierwsza. To Marzena producent.
Jest! Ale ja przecinam Marzynę!
Aha, to Marzena teraz nowy...
Aha, ona mnie przecięła.
To Miaśka wygrała.
Yes! To chodźcie teraz do lodówki i zobaczcie, ile tutaj mamy literek.
Ojej, to jest jeden produkt.
Tak, jeden.
No, jeden produkt.
Nazwa jednego produktu.
A co tutaj jest? Ten produkt.
No właśnie ten produkt, no, a tu jestem ja.
A mogę zajrzeć?
Jak y, potem będzie. Dobra, to ty literki podajesz.
E, lit- ale taki duży ten...
Ale masz tylko, możesz tylko trzy.
Dobra, litera O jak Ola.
Jest?
Nie.
To dajesz X-a, proszę.
O nie, co? Już mam X-a pierwszego? O nie!
Takie...
E, litera Z jak Zenek.
Jest?
Tak.
No, jest dobrze.
Tylko jeden Zenek?
No.
Dobra, no to teraz może I jak igła. Mhm.
Mm.
E, to jak jest Z, to będzie C. C jak C, Celina.
Jest?
Nie.
Mm. Nie ma? Co? O!
No. <laughs> No, to Marzenka, smacznego.
O nie! Jeszcze jedna szansa. O nie, o nie, o nie, o nie. Dobra, to będzie na pewno A jak Alicja.
Jest?
Mhm. I tutaj.
T jak Teodor.
Okej, tutaj jest.
Ej, coś chyba już mi się szykuje.
Mhm.
Ale tego nie znam, ta druga.
Mm, dlatego może być trudno.
Yy, to będzie... Ale jedno ty jest w tym u góry.
Nie, jeszcze tu właśnie chyba, nie?
A no.
No. Wiecie, Marek, nie kantujemy. Dobra, no to jadę już tą pierwszą e, wersją, no to dajcie E.
Okej, tutaj. Mhm, jeszcze tutaj jest.
Co? E, K jak Kasia.
Jest.
Dobra, ale ja reszty i tak nie znam. Dobra, P jak Pelagia.
Pelagia.
S jak Sabina.
Tutaj.
No to już...
No i teraz jestem w kropce. C jak Celina.
Jest?
Nie ma.
Nie ma.
Mm-mm.
Nie ma.
To nie.
Tara.
Tam, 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 tam.
No, co to znowu jest za wybryk natury?
No to uwaga, Marzenka otwiera sobie.
No nie, nie, nie.
Maszynka.
Trzy, cztery akcja.
Ale chwila, ja to zjadam?
Tak.
No, ale nie całe.
No łyżkę.
No łyżkę. Pasztet wegański.
<laughs>
Ogólnie ja pasztety lubię, ale pasztet wegański z pieczonymi warzywami. Dobra, nigdy nie jadłam. Trzeba w życiu kosztować różnych rzeczy.
A to powinno być dobre.
Uuu!
Mmm, ładnie nawet pachnie taką
Nawet ładnie pachnie.
Tak?
cebulką.
Mm.
Takimi, wiesz, taką cebulką prażoną.
Hmm, wiecie, że nawet w miarę?
Hmm?
Dobra, teraz kosztujemy smaczek. Szybciutko, szybciutko, jakie ciecierzyca, marchew, warzywa, cebula. Ups.
Łyżka. No
Mm.
No łyżeczka, no
łyżka, łyżka. No my nie wszystkie
Boże,
mama, no
by...
ja nie za...
proszę.
Dobre.
Mm.
Ale szczerze.
Mm, dobre, taka zmiksowana. Mm, taki groszek. Mhm. Mm, dobre.
Hmm?
Na kanapce może być. Krzywie się, ale...
Dobra, to teraz Marzenka będzie typowała.
Dobra.
Kogo wybierasz?
No teraz Michasia musi zgadnąć coś.
Jest!
Proszę, oto moje hasło. Coś do zjedzenia.
Czy tam jest A?
Nie ma.
Uhuhu, na bogato.
R?
Jest.
O.
Ale to już nie będzie pasztet.
E? A mówiłam?
Jest E.
S, B?
Jak Basia? Nie ma.
Mm, no to smacznego.
K?
Nie ma?
Nie! A co to było?
Tam, tara. No otwórz sobie.
Proszę.
Co?
O fu.
Drożdże domowe.
Fu, ja tego nie znam.
Przecież to jest pyszne. Z tego powstaje takie pyszne ciasto drożdżowe.
Dobra, ale ja wiem, jak tego się nie je.
No to jedzie, jedziemy.
Pokaż widzom.
Tak, pysznie pachną.
Ale to można jeść, to jest akurat zdrowe.
Troszeczkę sobie ułamiesz yy, paluszkiem.
Łyżeczką. Ale wiesz, że ja to tego nawet nie pomyślałem, że takie coś kupić.
Przecież to jest pyszne. Wiecie, że drożdże w kuchni?
Ale Boże, nie taka łycha.
Smacznego.
No, yy, czekaj. O, dobra, już ci to oddzielę.
Ale ja lubię drożdże. Drożdże są tutaj lepsze niż to. Mmm.
Tak?
No to już jest lepsze.
Fuj.
To ja też to lepsze, pasztet lepszy. No to jemy.
No to nie.
Super.
To jest taka guma do żucia, Michasiu.
Oj,
Dobra, to Michaśka nie zaliczyła.
Jest! jeden zero dla mnie. No to uwaga, mamy hasło. Zobaczcie, tym razem jeden wyraz i jedziemy.
No, e, W.
nie ma.
To jedziemy czerwony X, Marek. Pierwsza
Teraz
No to
szansa.
jeszcze tak była w szkole przy tablicy.
A.
Tak, jest, Marek.
Mhm.
R.
Jest tutaj.
Z.
Jest tutaj.
Ża.
Żaba.
Żaba.
<laughs> Nie!
No.
Ale żaba przez Ż z kropką.
Następna literka.
K.
Idziemy.
Mm-mm. Czyli...
Dobrze, drugie zagrożenie, Marek. I ostatnia szansa będzie...
Ża.
Żaba, no!
Nie.
No, jedziemy literki.
No, to co?
Żaba, żaba, no.
Co jest po A zawsze jaka literka?
A, B, C, D, E, F, G, L, L, alfabet.
E, F, G. G.
G.
Nie ma.
Przegrałeś!
Ja
Ej!
No i masz prawo zobaczyć.
Co to jest?
Coś pysznego lubisz.
Trzy, cztery.
Ja zamykam oczy, bo się...
Trzy, cztery.
Nie, to jest proste.
Chrzan.
Aha, łe.
Ale zobacz, jakie fajne miałeś litery.
Chrzan.
Ale to jest ściema, bo ty się gadała, że kupisz wszystko, a to z lodówki wzięłaś.
<laughs> Bo to miał być chryn.
Chrzan.
Mmm, naprawdę.
Dobra, no to Marek, ale nie, łyżeczkę, łyżeczkę.
Ale całą łyżeczkę.
Jasne, wyście jak zwykle brały po prostu takie te, a ja już...
Łyżeczkę, pokaż. O, i jedziesz.
O, ale nie ma wody.
No proszę, bez wody.
No, jemy, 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 jemy.
Jedziemy. Czy chrzan był ostry?
Nie.
Mm, nie, nie, jeszcze zjadasz, połykasz.
Bo stary. Ale naprawdę się wysiliłaś ty. Dobra, to teraz ja Marzence.
<laughs> Ale nie zgadłeś, niestety. Nie musiałam się wysilać o groszek.
To Marzena na razie prowadzi.
Tak.
No.
Trzy rundy, a Marzena wygrywa, nie.
No to następna runda.
Porażka.
No i co, gotowi?
Tak.
O nie, znowu dwuwyrazowe hasło.
No, słuchajcie, teraz ja przygotowałem dla Marzenki, ale muszę być za kamerą, bo wiecie, żebyście widzieli dobrze. Także wolę mieć pod kontrolą.
<laughs> Dobrze, od A zaczynam.
No.
A.
A, uwaga.
A jak Ania. A to Michasia ci pomoże.
E...
X-y będziesz pisała. O, wiem, proszę.
Jest.
Ale...
O, o. P jak porzeczka.
X.
X. Ta, da, da.
D jak Danuta.
Ta.
Idę na całość.
Nie ma. <laughs> Szybki szpil. I ostatnie.
E, T.
Jest.
Mhm.
Mhm. Mm, mhm, mhm.
Dobra, jest.
O.
O. E.
Boję się. To jest po prostu śmiech.
Tał, tarał, tarał.
Taram, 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 taram. Tarau, tara, tarau.
Patrzcie ta mina.
Tarau, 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 tarau.
Mmm. Mmm, wątróbka z dorsza.
O, fuj!
Rybna.
Ja tego nie zjem.
No to heki. To będzie hitowate.
Ja myślałam, że to będzie coś innego.
A Michaśka mówi, to jest ser kozi.
A ja już i tak przegrałam, bo ja nic nie mam.
Mmm.
Uuu.
U, u, u.
Boże, jak można takie coś kupić?
U, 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 u.
Nie, ja tego nie zjem.
I co?
A ty się, Michaśka, nie ciesz, bo do ciebie też jest coś ekstra.
Mm.
Nie, nie mów, że sushi.
Nie.
Wiem, co to będzie.
Mm, to pachnie jak konserwa. O Jezu, jaką to ma konsystencję.
No, dajesz.
Nie, już mam odruch wymiotny.
No, jest.
Ale to jest chyba coś dobrego. O, to ja mam pytanie do widzów. Słuchajcie, czy... Jak to śmierdzi? Słuchajcie, czy wy mieliście kiedyś okazję jeść wątróbkę rybną? Z dorsza?
Tak.
A Michaśka jadła?
W życiu nie jadłam.
W życiu? No to możesz spróbować z mamusią.
Nie. Nie, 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 to, to ty
Nie no, to trochę ko-
Dobra.
sobie skosztuj.
No to Marzenko.
y, trochę ma zapach mielonki, trochę ma zapach
Ma, mama, mama,
Dajesz radę. Trzy, dwa.
takiego tuńczyka.
mama.
Jest, terkusie.
Mama, mama, mama.
No.
Mama, mama, jest, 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 jest. Jest, spokojnie, jest, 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 jest,
Jesz?
Mm, mm.
jest. Widzisz, to taki wątróbkę.
No i powiedz nam coś. Jak... Uwaga, powiesz nam coś, Marzenko? Ale zjadłaś to. Ty, Michaśka, jutro do szkoły z tym dostaniesz kanapkę.
Ej, nie!
Mm, to ma smak szproty, ale ma konsystencję takiej galarety.
To już bardziej wolę z tym pasztetem wegańskim.
No proszę, ja jestem gotowa, a Michasia może...
Mhm.
E, ale co to jest nie fair? To takie krótkie znowu.
Krótkie, ale bardzo trudne.
Tak?
Także można zjeść bardzo przyjemną rzecz. Jeżeli ktoś lubi, to może być bardzo pyszne.
Ryba to już nie jest.
Czy tutaj jest Ty?
Nie. Proszę sobie dać krzyżyki, sobie sama daj. <laughs> Raz.
Mhm.
Myślę, że szybko będzie hasło.
Czy tutaj jest A?
Nie ma.
Ej, coś ty kupiła?
Dobra, mówię, że R.
Nie.
Dziękuję.
Ej, co to było?
Proszę.
Co nie?
Śledź.
Śledź!
Nie. To już bardziej bym wolała zjeść sushi.
Śledź.
No nie, no pasuje.
Sily E D G.
Śledzi.
Śle. E. O nie, cebulkę przy okazji możesz zjeść.
O.
Słuchaj, śledź jest bardzo dobry.
Ja sam sobie spróbuję za chwilę.
Mmm, taki śledzik jeden, biały, taki piękny.
No ale bierz kawałek, no. O, możesz dwa nawet.
O.
Śledzie są zdrowe w ogóle.
Nie, naprawdę, ale mo a może mi otworzysz już kosz?
Ryby są zdrowe. Nie.
A Mareczku, jeżeli zdrowe, to wątróbkę rybną zapraszam.
Jutro na śniadanko zjem.
Nie, ja tego nie, ja tego nie zjem.
Czemu?
Ja ci mówię, że ja...
Słuchaj, jak ja dam radę z wątróbką z dorsza.
Dobra, trzy, dwa, jeden.
Jedziesz, jedziesz, gryziesz, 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 jedziesz.
O.
Nie.
Dobra, no to kolejna runda, szybciutko. No i gotowe, proszę. Tu się kryje zawartość piękny.
Mogę otworzyć?
Nie, nie, nie.
Nie, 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 nie.
Najpierw zgadujemy.
Oj.
I to jest to?
Tak, proszę, tu jest hasło.
Ja daję tylko krzyżyki.
Tak, Michasia mi pomoże, będzie dawała xy, a ja, proszę, litera, którą Marek wybiera.
Mm. No to niech będzie W, tak jak ostatnio.
<clears throat>
Było W, nie?
No było, ale czemu akurat W?
Ech, więc...
Nie wiem, ostatnio też było W.
Mhm.
O! Jak Ola.
No.
Nie.
Nie, no on to zgadnie.
No ale co to jest?
Ja wiem.
Bo...
S jak Sylwia.
Hmm.
Jest?
Mhm.
Włos.
Włosy, o! Włosy, włosy, lala!
Były osy, y,
T jak Teodor.
No tak jest.
Ost... Ostrygi? Nie.
O, wostrygi.
A, Marek, Marek, daj, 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 daj literkę.
Daj na przykład literkę M.
O, M jest ładne.
Nie, N. N jak Natalia.
N jak Natalia.
Won... O...
Uuu.
Nie.
Nie ma.
Pik, pik. Bye bye.
Jest jeszcze tylko jeden i będzie pyszne jedzonko.
Ost... Ost... Osty. Y.
Mm.
Nie!
A, to już wiem co, to Marzenka to będzie, słuchajcie, konsumowała.
Nie, nie, nie. Co to jest? Pisz. O nie.
Wodorosty. Marzenka, smacznego.
Marek.
Nic ci do tego. Trzy, dwa i otwórz sobie sama.
No ja wiem przecież, co tu jest.
Wodorosty!
Chciałaś mi załatwić.
No.
A wiesz, że ja już wodorosty jadłem?
No w Silesii.
Właśnie ja podejrzewam, że ty byś to i tak zjadł, bo ty to lubisz chyba.
Ale nie wiem, czy to są na ostro, czy na łagodne.
Co?
To są...
Gotowe do jedzenia. Japońska sałatka z wodorostów. Dobra, jemy. O nie.
E, tam coś jeszcze chyba jest.
Tu jest jakiś sos.
Mm.
Ale musisz dodać sos.
Ej, to jest sos sojowy?
Ale to pachnie ładnie. Spoko. Michasia, podaj widelczyk.
Widelczyk, dobrze już się robi.
Ale to jest dobre.
Mm. Smacznego.
O, ja wiem, co jest dobre, słuchajcie. Ja proponuję, że Marzenka sobie zrobiła sałatkę.
Ale nie.
Wodorosty i, i ten, e, wątróbki ze...
Idę na całość.
I pasztet.
Na bogato.
Na bogato.
Mm, a wiecie, że mam pałeczkę, bo Marzenka nie umie pałeczkami jeść i za chwilę zje jednego wodorosta.
Dobrze, tu sobie wymieszamy wodorosty. Łe.
Fuj.
No to smacznego. Dobre.
Mm. Mm, nie, czego nie...
E, co niedobre?
Mm, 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 to nie przejdzie.
Nie przejdzie? Ale ja to przecież jadłem.
O nie. Uh, Jezu.
Tu niektóre są lekko, wiecie, podgniłe.
A co to jest?
Mm.
Michasiu, poczęstuj się.
Nie, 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 nie.
O,
A co, a co
Dobre.
nie.
to są za pestki?
Sezam.
Nie, no to są jakieś takie sezamy, no. Yy, wiecie już mi ten, o nie.
<laughs>
Ale mi się tak podobał ten challenge, że go bym jeszcze raz powtórzyła.
To słuchajcie, koniecznie zostawcie łapki w górę, a ja wam wtedy obiecuję, że nagramy challenge, to tak kupuje wszystko, co czego zagadniemy nazwę, a kto nie zgadnie tego, temu tacie to kupują.
Łap, łap, łap.
Coś takiego, wiecie.
A, dobre, to dajcie łapki, fajne może być. No to co, i widzimy się w następnym odcinku. Marek, chodź do nas!
Odcinku to na razie, pa!
Marek, chodź do nas! Pa!
Pa!